trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku zapadły wyroki w procesie przywódców Centrolewu, koalicji ugrupowań politycznych przeciwnych rządom Józefa Piłsudskiego. W skład Centrolewu wchodziły Polska Partia Socjalistyczna, Polskie Stronnictwo Ludowe Piast, Polskie Stronnictwo Ludowe Wyzwolenie i Stronnictwa Chrześcijańsko-Demokratyczne. Na kongresie w Krakowie Centrolew rzucił hasło walki o usunięcie dyktatury Józefa Piłsudskiego aż do zwycięstwa i wkrótce potem doprowadził do upadku rządu Kazimierza Świtalskiego. W odpowiedzi na czele rządu stanął sam Piłsudski i doprowadził do rozwiązania Sejmu i Senatu, wskutek czego posłowie stracili immunitet. W nocy z dziewiątego na dziesiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego roku policja i żandarmeria rozpoczęły aresztowania. W następnych dniach aresztowano na krótszy lub dłuższy czas około pięciu tysięcy ludzi, w tym osiemdziesięciu czterech byłych posłów i senatorów. Aresztowanych parlamentarzystów osadzono w twierdzy brzeskiej, gdzie znęcano się nad nimi, urządzając na przykład pozorowane egzekucje, zmuszając do poniżających prac i głodząc. Kilku zatrzymanych pobito. Ostatecznie zarzuty postawiono jedenastu posłom, choć proces odbywał się w Warszawie, nazywany jest Brzeskim. Sąd skazał Stanisława Dubois, Adama Ciołkosza, Mieczysława Mastka, Adama Pragiera i Józefa Putka na trzy lata więzienia, Władysława Kiernika, Hermana Libermana i Norberta Barlickiego na dwa i pół roku, Kazimierza Bagińskiego na dwa lata, Wincentego Witosa na półtora roku. Adolf Sawicki został uniewinniony. Wybory, które odbyły się po rozwiązaniu parlamentu, były klęską dla Centrolewu. Proces brzeski można uznać za porażkę Piłsudskiego.